Witajcie moi drodzy, jesteśmy na plantacji słonecznika konwencjonalnego. Nie chciałbym tutaj mówić o odmianie, nie wskazując, nie dyskutując, broń Boże, odmiany. Ważne, żeby powiedzieć jedno, odmiana konwencjonalna. Niestety w wyniku nieporozumienia został zastosowany tutaj tribenuron metylu, czyli zastosowana została substancja, która jest do stosowania w słonecznikach właśnie z odpornością na tribenuron metylu. To, co się dzieje tutaj za mną, niestety pokazuje jednoznacznie, że ten słonecznik powoli zamiera. Byliśmy przed momentem na plantacji, która tydzień wcześniej była opryskana. Tutaj jest dwa tygodnie po zabiegu, na innej plantacji jesteśmy trzy tygodnie po zabiegu. Efekt jest taki, że ta roślina robi się coraz mniejsza, coraz bardziej żółta. Na pewno nie wytworzy koszyków. Jedna rada, zapinacie agregat, pług i na przykład siejecie grykę, o ile nie ma problemu z pozostałościami. To jest nauka, która dużo kosztuje, ale korzystajcie z tej nauki. Do zobaczenia. Kochani, za mną odmiana Boston, słonecznik odmiana Boston. Odmiana odporna na tribenuron metylu. Niemniej jednak na tej plantacji dokonaliśmy tylko i wyłącznie zabiegu doglebowego, bez korekty na chwasty dwuliściennej, na chwasty jednoliścienne. Czyli tutaj zabieg doglebowy, pomimo tak ciężkich warunków, jakie panują w tym roku, był zabiegiem skutecznym. Była to mieszanina trzech produktów, preparatu Activus, Efika i Bandur, łącznie z preparatem, który dodatkowo utrzymuje substancje na powierzchni gleby, czyli Adiuvare Grand. To, co przed nami. Kochani, przed nami zabieg regulacyjny i dodatkowo będziemy musieli wykonać zabieg zwalczający mszycę. Podajemy również lada moment bor i molibden. To składniki, które w tym momencie są jak gdyby najbardziej potrzebne na tej, na tej plantacji. Życzę każdemu z Was, by tak wyglądały wszystkie Wasze plantacje słonecznika, chociaż wiem, że w tym roku nie, nie mało było problemów, chociażby żerowanie szarka komośnika, który splądrował tutaj na rejonie Podkarpacia wiele, wiele plantacji. Natomiast z czym dodatkowo są problemy? No na pewno generalnie ze wschodami przy tej suszy i to, co w tym momencie jest dylematem, czy wykonać zabieg regulacyjny, czy nie. Ja myślę, że niewielka dawka regulatora jest wskazana, nie do końca wiemy, jakie prognozy pogody do końca nas będą czekać. Póki co wykonujemy zabieg, tak powiedziałem, na mszycę, zabieg fungicydowy, zabieg regulacyjny.
Mikroelementy i czekamy tak na dobrą sprawę już później tylko i wyłącznie na żniwa. Odmiana Boston, odmiana odporna na tribenuron metylu. Za mną odmiana Boston. Moi drodzy, jesteśmy na kolejnej plantacji z, ze słonecznikiem. Tym razem za mną odmiana M A S osiemdziesiąt trzy S U. Jedna z popularniejszych odmian tutaj na Podkarpaciu. Co było robione na tej plantacji do tej pory? W zasadzie zabieg doglebowy, jeżeli chodzi o zwalczanie chwastów, podobnie jak w poprzednim, e, poprzednim ujęciu na Bostonie, Efika, Sulkotrek, Efika, przepraszam, Bandur i Activus razem z pomagaczem doglebowym Adiuvarek Rand. Za nami zabieg na mszycę, przed nami zabieg grzybowy, przed nami zabieg na regulację, ale czy na regulację zdecydujemy się, to jeszcze dyskusja przed nami, dlatego że tutaj w tym regionie niestety brak opadów. Moi drodzy, to co ważne, zostało nam troszeczkę rdestu powojowego, no ale tu już za późno, żeby jakiekolwiek korekty w tym słoneczniku robić. Co więcej, obserwujcie nas na YouTubie i na Facebooku.